LIBS T V. Liberalny punkt widzenia.
Euro było od samego początku projektem bardziej politycznym niż ekonomicznym. No i niestety mamy tego konsekwencje. Pamiętajmy, że przyjęcie euro przez Niemcy było warunkiem zgody Wielkiej Brytanii i Francji na zjednoczenie Niemiec. Tak naprawdę euro było po to, żeby zjednoczone Niemcy nie miały marki. Ale jeżeli mamy mieć jedną walutę w krajach, które są w tak różnej sytuacji gospodarczej jak Niemcy i Grecja, i w dodatku mają niezharmonizowane cykle koniunkturalne, no to powstaje pytanie, jak ustalić w jednej walucie jedną stopę procentową, która będzie dobra i dla jednej, i dla drugiej gospodarki. Odpowiedź jest prosta. Nie da się. Efekt mamy taki, jaki mamy. Niektórzy przewidywali to w dwa tysiące czwartym roku, kiedy Narodowy Bank Polski przygotował raport skłaniający, namawiający rząd polski do tego, żeby jak najszybciej do strefy euro przystąpić. Będę nieskromny i powiem, że byłem wśród tych, którzy byli sceptyczni, mówiąc, że bogactwo kraju nie zależy od tego, jaki kolor farby posłużył do namalowania obrazków na walucie, która w danym kraju jest legalnym środkiem płatniczym. Bo gdyby tak było, no to przyjęcie euro w Zimbabwe powinno rozwiązać wszystkie problemy Zimbabwe. Pojawił się ostatnio argument stricte polityczny, że przyjęcie strefy euro zwiększy nasze bezpieczeństwo w kontekście tego, co się dzieje na wschodzie. Więc ja pozwolę sobie postawić tezę, że jeżeli przyjęcie strefy euro oznaczałoby, że Amerykanie dadzą nam kody źródłowe do tomahawków, to wtedy jestem za szybkim przyjęciem euro. Natomiast nikt nigdy nie przedstawił żadnych wyliczeń, które sugerowałyby, iż atak militarny na kraj będący w strefie euro zmusi Niemcy do działania. No a poza tym, nawet jeżeli by zmusił, to armia niemiecka jest w takim stanie, że i tak nic nie będzie w stanie zrobić bez Amerykanów.
LIBS T V. Liberalny punkt widzenia.